Hejka ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Jade Empire. Jeszcze jesteśmy w Lamencie. Ja chciałbym tutaj jeszcze sobie pochodzić, poodkryć ponownie wszystko, bo widzimy, wszystko jakby się zasłoniło. Spróbujmy w ogóle... Nie mogę tego naprawić, smutne. Czemu? Dobra. Mnie ciekawi to, bo tam pamiętacie, zdobyliśmy różnego rodzaju mieczy i tak dalej, ale tego kurde teraz nie ma. Chyba że w sklepie.
Ah, excellent. I have many items just waiting for you.
Nie, w sklepie masz tylko to. Za 50 to jest po 50 tysięcy, kurde, to jest takie drogie. Sprzedaj. Dobra, to możemy sprzedać. To także. To też, to też. Wszystkiego przysługa, spadówka. Niżej srebrna od ludzkich to nie. To też nie. Nie, 0 obrażeń. Złoty język zostanie. Duch 4 sprzedajmy. To też, to też. Mam 2, czyli 1 możemy sprzedać. To także. Zwiększa szanse na uzupełnienie umysł minus 5 to nie. Kolejnego wojownika na razie. Ciało minus 5. Ochrona przed obrażeniami tylko krążąc ścieżką zaciśniętej pięści. Na razie. To sobie zostawię. To sprzedam. Mam 45 tysięcy. Ja bym chciał jeszcze raz zobaczmy, co on tu ma. Skupienie, chi, zdrowie. Zdrowie by mi się przydało. Jeszcze się tutaj przejdę. No tutaj było to, ale teraz... Mówię, to jest lekko podejrzane, tak? Że my teraz nie mamy tego wszystkiego. A to jest baza. Spoko. Tu jest pułapka. Coś tutaj na dole? No i to chyba nic więcej nie będzie. Szkoda. A nie, chwileczkę, patrz, jest skrzynka. Boski blask. Czy jaki wniosek? Warto wszystko eksplorować, ludziska. Bardzo warto, bo jak widzimy, dostaliśmy 2000 kasy. Zobaczmy, co to jest ten blask. Boski blask. Urok 3. Słabo.
6 ciało. Ile mam kasy? 47 tysięcy. Kurde, jakby jeszcze tak z 3000 wpadło, to byłoby miło. Mogę nie wydać całej tej kasy w ciągu gry. No ale tak czy siak, prędzej czy później znajdziemy pewnie kasy i zawsze będę mógł wezwać sklepikarza na pomoc. A tu chyba nic więcej nie ma. Nie będę leciał w skupienie, bo mi się nie chce tracić. A wiecie co sobie, z racji tego, że mam te 47 punktów, sobie karmazynowe łzy rozwinę na 30, tu jest 6. Przyrost szybkości w takim razie. No, przy następnym poziomie będziemy już mieli go na maksymalnym poziomie. Karmazynowe łzy. Mówię, szkoda, że straciliśmy tamte bronie. Dobra, ruszajmy.
Hello. I suppose the marvelous dragonfly is ready. We don't have to worry about landing too many more times. Just make sure you are done talking to everyone.
Dobra.
I lost the interior baffling, so you won't be able to hear a thing once we are in the air.
No, jestem gotów, zwołaj.
Oh, I think they know you already. Every eye is on you, across the whole empire, I think. We'll have to see if you are worthy of that gaze, hmm? All right, everyone in.
I lecimy w stronę cesarskiego miasta. Więc fajnie wygląda to wnętrze tej ważki. Dziwne, że nas nie zatrzymują. Nie będę pomijał, bo to jest filmik. Zawsze coś. I księżniczkowe lądowanie.
Well, here we are. I'd hoped I wouldn't have to use this entrance again. I doubt this visit will be any less violent than the last.
Miej się na baczność, nie będzie tak łatwo jak poprzednim razem.
Ha! You thought that the last visit was easy. This should be more fun than even I could have hoped for.
<laughs>
Yeah, I'm staying here. For safety.
Spoko.
A startling revelation from Kang.
<laughs>
I expect there will already be enough chaos to go around without your talents.
Wo wobir wokiet fonir wo kupfistir sun ukut.
Droga się rozwidla. Budzi się potężne istnienie, którego wola musi być spełniona. Ciekawe, co to oznacza? Jej wola? Czy to duch wodnej smoczycy?
Oja kuptir ukir aiubir.
Nie będzie ingerencji, ale będzie przewodnictwo. Jest coś, co musisz zobaczyć.
Trust her voice. We need a path through Master Li's corruption.
Trust what you see. Voices can come from anywhere.
Whatever we are doing, we have to do it now.
Tak, tak, tak. Upewnię się, żeby tym razem nie było niespodzianek.
This is going to be a mess. I know it is.
<laughs> Jak zawsze. Autosave. Sam jeszcze też zapiszę sobie. Mamy nasze karmazynowe łzy na prawie że najwyższym poziomie. Otwierać, kurwa. A, tu nic się nie odnowiło. Aha, to jest ten. Już wiem, co to jest. To jest to burz. Dlatego mam tą aurę. Podwójne. Wow, wow, wow. Dobra, jednak mi się lepiej walczy tym. Wow, wow, wow. Ej, panowie, panowie. Proszę spokój. Wow, o kurwa. Dobra. To przestaje być zabawne. Muszę się bardziej skupić. Ale muszę się bardziej skupić na walce, sorry. Bo to już zaczyna być trudne. To jest jednak nasza podstawowa broń jest jednak zdezorientowany. Fuck, fuck, fuck. Co to kurde za technika? Dobra. Wypierducha. To jeszcze jeden. No zostawię jakiś chyba. Nie, to nie wiem, klejnot, tylko symbol. Ła, dobra, to było trudne. Wykonam klejnot wojownika. Uruchomiona pułapka. I tyle pieniędzy. Dobra. Wróćmy się, gdyż tutaj są obie kapliczki. Nie mam kasy? Dobra. Kupimy sobie w takim razie... Myślę, że zdrowie albo trzy zdrowie sobie kupimy. Więcej zdrowia.
Towarzysze, sklep.
Ah, excellent. I have many items just waiting for you.
Sprzedamy w takim razie ten klejnot wojownika. Mieliśmy aż dwa, spoko. To też mogę sprzedać. W takim razie kup. Na sam dół, ścieżka wojownika. Chi? Czy skupienie? Skupienie nie. Bardziej zdrowie. Dobra, weźmiemy, wykupmy wojownika w takim razie. Za 50 tysięcy. To nam się podwyższyło zdrowie. Zawsze to jest to odrobinę coś. A teraz ruszmy w stronę tą, jaką powinniśmy. Jednak miecz smoka jest naszym najlepszym mieczem, więc z niego będę chyba jeszcze korzystał. A to, że sobie rozwijam inne bronie, to tam jest pułapkę. 5000. 300. To jest też pułapki, to są obie pułapki. 200 i 200, dobra. Troszeczkę skupienia żeśmy stracili, ale to jest tyle co nic. I wracajmy zatem. O!
You have come. Destiny set this moment in motion, but from here, your choices are your own to make.
Zawsze bym moja pani.
Your master awaits you, but he is not yet aware. You have time to alter things to your favor. You have time to set us all on the path to rebirth. Learn what has come before, and you will understand what must be done now. Follow into the depths and see what was done in search of my power.
Okej.
Spirits know many things, but how to assault a fortress does not appear to be one of them. Follow her and take someone with you, but whoever you leave behind should take another route. That way they don't get behind you and we'll all get equal fighting.
You don't know the palace. You will wander aimlessly.
I always wander aimlessly, and I always find my way. Besides, we've been here before.
<laughs> No coś w tym jest. Nie ma na to czasu, bo starajcie się nie zgubić. No dobra, spotkamy się pod salą tronową.
We'll be lucky to see him again.
You're lucky to see me now, Princess. I'm not known for leaving my company alive.
My idziemy inną trasą. Oni idą inną trasą, a my inną. Idziemy zgodnie z ścieżką wodnej smoczycy.
Czyli tą drogą. Ciekaw jestem, co nas czeka. Nie pamiętam już tego fragmentu gry, więc...
The tombs of the greatest emperors. Here the empire was built, and here the heart of it is laid to rest. Now that heart is torn out, like another to come. It was gutted to allow the flow, to guide the water that pours from a crime against the heavens and the order of all things.
Such disrespect! I never imagined my father would allow this to happen.
No niestety, moja droga.
What hope is there for the future when the past is cast so roughly aside?
O rety, naprawdę... Poczekajcie chwilę, bo mi tu coś piłą tarczą jeździ. Momento. Dobra, wracamy. Dlaczego to uczyniono? Skąd płynie ta woda?
Emperor Sun would not accept that his empire had to fade so that something new would bloom. He declared war as if the drought was an advancing army. He and the glorious strategist focused on me, the water dragon. I symbolized the fading they wanted to avoid and the regrowth they desperately needed. I became the answer to everything. Press further, and you will see the source of the lush new empire under the brother's sun.
No, zobaczmy. Co tutaj się kryje?
You must see it with your own eyes to comprehend what they have done.
Mogą być mocne sceny, więc uwaga. To będzie, wiecie, jakieś wypatroszone zwłoki czy coś w tym stylu. Ale ruszmy, jesteśmy przy cesarskim grobowcu. Niezły smoczek.
What is this horror?
I co to?
Such a brutal display! Now I truly know the depths to which my father went.
Behold, words would not have sufficed. You had to see with your own eyes to truly know my fate. This cannot continue. Fight them! Show them that such things will not go unpunished!
Więc to jesteś ty, tak? Auć. O, nie ten klawisz. Uj.
Może klawiszologia jebnęła, ha ha ha. Dobra. Dosyć tego pierdolenia. 500 doświadczenia, wow. Uleczmy się odrobinkę. Dobra. Kolejni do pokonania. Ona jest sparaliżowana, widzicie, ta kobieta nie umie w ogóle walczyć. Było. Panie kolego. I leżysz.
This is what he has done. This is what your Master Li allowed. For 20 years my body has bled, separate from the spirit, feeding the Empire and the Emperor.
Tego nie pamiętam zupełnie.
It is an agony that you cannot fathom. To have fallen so far into the hands of men. Rebirth is impossible while this continues.
No i przyszli nasi towarzysze.
No!
By all the heavens.
Forgive us, Great Dragon. Our mortal kin are ignorant, foolish, unkind. These crimes will not go unanswered.
I have never seen such a crime against the proper order of things.
Every freedom I cherish is violated by this.
To smutne, w jaki sposób potraktowano tę łagodną istotę, gdy stwórcy upadają, co wtedy?
You small creatures, you heard the sounds of battle, but are you truly prepared? What will become of your world if my kind fall to the same evils that plague you? Your Master Li must be stopped. The Empire must find balance without the flow of heart water he has unleashed.
Widzisz, mistrzu Li, czy to nie cesarz Sun cię tu umieścił? Twój duch wydaje się silny. Dlaczego sama nie możesz sobie pomóc? Ta woda karmi cesarza, w ten sposób susza się skończyła? Pierwsze.
The reign of Emperor Sun saw my abuse, but Sun Li, the glorious strategist, laid the plans. One could not occur without the other. It was never his intent to let Brother Hai rule. Had his plan initially succeeded, your master would be emperor, and you would have been destroyed with the others of your kind.
He planned it all from the start. His betrayal goes back to the very beginning.
Jasne, co ja mogę zrobić w tej sprawie?
You are a spirit monk, charged with guarding the order of things. You were not born to this role, but as the last, a solemn duty falls at your feet. I cannot be healed. My body has been cut open, my heart removed. I should rejoin the great wheel, but I am defiled and cannot rest. Rebirth can only come when my essence is free. To defeat your master, you must stop the power he draws from me. Soon he will be too strong, even for you.
Damy radę. Zrobię, co będzie konieczne, by przywrócić porządek.
Your master abuses the amulet he took from you. His brother did not have that luxury, so he needed to draw my essence slowly. The toll on his body was grave. Your master does not have to be so cautious. The amulet is not a source of power, but it is a focus. He partakes of energy that mortals were never meant to hold. He laps at it greedily, expecting your return. You must destroy the source of that power. You must destroy my body. When he falls, all that is mine will then rejoin my spirit. Rebirth.
Oki, nie ma sprawy. Zrobię zatem tak zrobię. W moim umyśle nie ma wątpliwości.
There is no other decision to make. This desecration, we must undo it.
A good step toward rectifying this desecration.
There was no other reasonable response to such an abomination.
Then let it be so. Take hold of a blade, Spirit Monk, and let it strike true. Destroy the machine that maintains this abomination.
Nie ma sprawy.
The great wheel must turn.
To jest ta machina. Spoko, zniszczymy ją. No więc cóż, robimy rzut za 3. E? Co się stało? <laughs>
Now we must go to the throne room. Sun Li will be waiting.
Otwarta dłoń. Oh yeah. A w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Jade Empire. Hej ludzie, cześć, pa.